Obrzeża wioski Vilaflor. Idziemy w kierunku Paisajes Lunar, czyli księżycowych krajobrazów. Idziemy i idziemy. Albo nawet biegniemy, bo dzisiaj długi dzień, to się trzeba spieszyć. O. Trasa okazuje się bardzo ciężka. Już od samego początku. Podejścia są strome. W dodatku czuję jeszcze zmęczenie po wczoraj. A żeby tego było mało, miało być dzisiaj umiarkowanie ciepło, jakieś dwadzieścia dwa czy dwadzieścia cztery, a już się czuję, jakby było co najmniej trzydzieści. Fuh. A, będzie się dzisiaj działo. Godzina jedenasta z minutami. Ech. Chciałem wejść na szlak dzisiaj o dziewiątej, ale niestety zanim się wyspałem, zjadłem śniadanie i dojechałem tutaj osiemdziesiąt kilometrów. No to się zrobiło trochę później, a po wczoraj musiałem pospać, żeby dzisiaj mieć cokolwiek sił. Tu na wprost Montaña Guajara, czyli cel mojej dzisiejszej podróży. Znajdujemy się na około tysiąc pięćset metrach nad poziomem morza. No może tysiąc sześćset już. Szczyt Guajara jest na dwa tysiące osiemset. Czyli jeszcze trochę. Ależ tu pięknie. Te biało-różowe drzewka, co tak ładnie kwitną, to migdałowce. Teraz w marcu jest właśnie ich pora kwitnienia. Do tej pory widziałem je tylko na zdjęciach. Ale pięknie, a ile tu pszczół.
Tu kamyczki jak w Tatrach. Prawie. Bo w Tatrach bardziej wyślizgane. Więcej turystów chodzi. O, tu jakieś baranko, czyli suche koryto rzeki. Szkoda, że suche, bo bym się napił. Wody mam tyle, ile mi się zmieściło do bagażu. Ale i tak pewnie będzie ciut przymało. Także dobrze by było znaleźć jakieś źródełko po drodze. Nie wiem, czy będzie. Bo jak nie będzie, to wrócę wyschnięty jak pieprz.
In the shadow of the valley, I would like to settle down. Wide open space, wind on my face, a distant horizon,
W którą teraz stronę?
the moon on the crest.
W prawo.
In the shadow of the valley
Dwa.
that I love best, you have always
Dwa.
and you always will be there. Sagebrush and pine, old friends of mine, a little bit further, I will find my way. In the shadow of the valley that I
No i niech mi ktoś wytłumaczy, po co takie gówna tu budować, żeby spowalniały. Pa, pa, pa. W prawo? Tylko które prawo? To prawo? Czy tamto prawo? Chyba to. Ale nie, nie to prawo. To drugie prawo.
Myślę, że do góry.
I have wandered many places,
To już mam trochę ponad trzy kilometry za sobą. Zrobiłem pierwszy postój, żeby się napić trochę wody. E, moja woda nocowała w lodówce, e, także butelki e, wyjąłem niemalże oszronione. Już są gorące. Znaczy woda jest gorąca, bo przelałem do bukłaków.
In the shadow of the valley that I love best. In the shadow of the valley that I love best.
No proszę. Po niecałych półtorej godziny i jakichś ośmiu kilometrach doszedłem wreszcie do Paisajes Lunar, ciekawych formacji skalnych. Pół miliona lat temu, podczas potężnego wybuchu w powietrze zostały wyrzucone ogromne masy popiołów, kamieni oraz dymu. Wiatr przemieszczał chmurę tego ognistego materiału na odległe tereny. Po pewnym czasie materiał ten zaczął stopniowo opadać na ziemię w postaci drobnego deszczu, a wydzielane ciepło powodowało wzajemne topienie i scalanie się cząstek. Na przestrzeni tych wszystkich lat ciągłe działanie erozji wiatru i wody nadało obecny kształt tym pumeksowo-żużlowym skałom.
Minąwszy księżycowy krajobraz Paisaje Lunar, udaję się w dalszą drogę w kierunku trzeciego najwyższego szczytu Teneryfy, Montaña Guajara. Głównym powodem takiego zaplanowania trasy, oprócz zamiaru adaptacji organizmu do wysiłku na dużych wysokościach, jest chęć podziwiania wspaniałych widoków na położony po drugiej stronie szczytu Park Narodowy z centralnie umiejscowionym, górującym nad całą wyspą wulkanem El Teide. Gracias, hola. Hola, gracias. Hola. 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 Guajara pięć i pół kilometra.
And then? Čau.
Co?
Co?
Co, co?
Jdeš nahoru?
Idę. Jesteś Czech? Słowak?
Czech.
Czech. Ja Polak. Guajara.
Oh, we're going up to the to the rim there.
To, to what?
Down to uh, to Teide, to the volcano.
To the volcano?
Not all the way up, but down to the bottom.
Okay, down to the bottom.
Mm-hmm.
You started in Vilaflor? Or before?
Uh, before, like over the mountains there.
Okay. And you are going to the top?
Yeah, yeah, yeah.
With the uh, sleep over there?
Yeah, yeah, yeah.
Okay, I'm going only to Guajara and then go down.
Uh-huh.
I hope I will finish.
You're running.
Yeah, I'm trying to run, but you know, <laughs> it's too steep. <laughs> Yeah, but uh, going down I will be running all the time, I think.
Nice.
Yeah.
Okay. Enjoy.
Yeah, you too.
Thank you. Bye.
Bye.
Okej. Jestem na wysokości jakieś tysiąc dziewięćset metrów nad poziomem morza. Do szczytu jeszcze dziewięćset i jakieś pięć kilometrów w poziomie. Piękny widoczek. Gorąco i zimno jednocześnie, bo wiaterek taki już chłodzący. O, to może nawet lepiej. O, wysycham na pieprz. Muszę oszczędzać wodę, więc piję małymi łyżkami. <clears throat> Jestem non stop spragniony, ale nie chcę dopuścić do tego, że będę w połowie trasy, a wypiję wszystko, bo druga połowa będzie okropna. Co więcej mogę powiedzieć? <clears throat> Jakąś godzinę temu zgubiłem dosłownie na chwilę trasę i zamiast wspinać się dalej w górę, pobiegłem w dół prawie dwa kilometry. Łącznie z powrotem wyszło cztery. Jakieś dwieście chyba metrów gratisowe przewyższenia musiałem zrobić w górę i w dół. Także żyć nie umierać. Fuh, dobra, trzeba iść dalej.
Podczas stromego, monotonnego podejścia w kierunku Montaña Guajara mijam po swojej lewej stronie wielki czarny kopiec żużlu i popiołu wulkanicznego Montaña de las Arenas, czyli Górę Piasków, której ciemna barwa nadaje całej okolicy posępnego klimatu zupełnie obcego świata. Uczucie kompletnego wyobcowania burzą jednak mijane co jakiś czas grupy turystów. La, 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 la. Tu przede mną już Guajara. Z bliskiej odległości jakieś trzy kilometry do końca. Fu, już ciężko. Nie czuję nóg. I to wcale nie dlatego, że mam zatkany nos. To stąd przyszedłem. Stromo. Daleko, gorąco i tak dalej. No to jestem w Parku Naturalnym, Narodowym Teide. Aż się w głowie kręci. Tak ciężko. Ale za to jaki widok. Madre mia. Alto de Guajara. Jeszcze wyżej. A se wymyśliłem? No nic, trzeba lecieć.
Zbliżając się do przełęczy w pobliżu szczytu Guajara, szybko zostawiam za sobą ponurą monotonię niedawnych krajobrazów i wkraczam do świata budzącego skojarzenia z Wielkim Kanionem Colorado. Z powodu niedostatecznego zapasu wody oraz kilku nadprogramowych kilometrów, które zrobiłem w międzyczasie, w końcu dopuszczam do siebie myśl, że zdobycie samego szczytu, do którego wciąż zostaje mi ponad trzysta metrów w górę na odcinku zaledwie półtora kilometra, może nie być do końca dobrym pomysłem. Podążając za głosem rozsądku, podejmuję trudną decyzję, aby pominąć ostatnie forsowne podejście prowadzące na szczyt Guajara i po zaliczeniu najbliższego punktu widokowego udać się w dół z powrotem w kierunku Vilaflor.
Dzień dobry. Ale cudownie.
Po tym jak spędzam dłuższą chwilę napawając się widokiem krajobrazów, dogania mnie mijany wcześniej Czech.
Nice view.
So tomorrow all the way up?
Yeah. You are going by Pico Viejo?
Yeah, we will go there somewhere in the morning. We'll start walking up to the summit.
Yeah.
And probably behind the summit we will stay overnight.
Great.
Yeah.
In four days I am going to climb there too, but from the level of the, of the sea.
Yeah. From the others. Okay.
<laughs> It's uh, like four kilometers climb up. <laughs> Yeah.
Oh, nice. So in one day, all the way up and down.
Uh, no, uh, not totally down, because uh, I'm going to leave uh, a car over there.
Uh-huh. Okay.
Uh, there is a parking near the near the um, Montaña Blanca.
Uh-huh. Yeah, yeah. Uh-huh.
So I one day before I I'm going to put the car, go back with the autobus, and then go from Playa El Socorro on the north of the island and go four kilometers uh, to the sunset, I guess, and then go back to the car, because up and down in one day is too much for me.
Put the car there. Uh-huh. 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 Okay, I sleep in the car. Yeah, it is. It is.
So it seems that it will be pretty tough.
Yeah.
Yeah. It's really nice. Okay.
Yeah, I had to go.
Enjoy.
Yeah, same to you. I think we will meet each other today.
Yeah, probably, probably, yeah.
<laughs> You are going now there, yeah?
Yeah, we're going to the left.
Okay.
Okay.
See you.
Enjoy. See you. Bye.
Bye. Yeah. Przerwa. Dziś na obiad kanapka z chorizo i goudą. Mm. Już po szesnastej. A jeszcze muszę wrócić. Jakieś dziesięć kilometrów przede mną. Na szczęście w większości w dół. Więc myślę, że dwie i pół godziny, góra trzy i zejdę. Jestem turbo zmęczony. Zostało mi jeszcze pół litra wody, więc trochę na zapicie kanapki i później jeszcze parę łyków będzie. Jakoś dam radę. Ale dzisiaj trasa masakra. Niezły challenge. No to wracam. Tu zaraz będę zbiegał. Ostatnia prosta do Vilaflor. cztery i pół kilometra. Ile tu wody mają w środku miasta. I to za darmo. O, ale ulga.